Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mamy drugi dzień świąt i zobaczcie, co się wyprawia. Godzina 12, a ja jeszcze w szlafroku siedzę. Nic mi się w ogóle nie chce. Święta, nie wiem, co się stało. Rozleniwiłem się kompletnie, nic mi się nie chce robić. Nogą nawet mi się nie chce ruszyć. Czy wy też to macie? Wczoraj zrobiłem takiego krótkiego live'a, nawet nie wiedziałem, jak tą kamerę mam trzymać, czy do góry nogami, czy na lewo, czy na prawo, jakoś to tam wyszło. No fajnie było 9 osób na tym live'ie. Jestem bardzo szczęśliwy, że w ogóle ktoś chce mi oglądać to pitu pitu, ale chciałbym też, żebyście pod tym króciutkim moim filmem napisali, kiedy w ogóle mam takie live'y robić, w jakie dni, ewentualnie o której godzinie. To wtedy możemy się spotykać właśnie na live'ie. Sobie siądę gdzieś przy kawce, wygodnie. No kochani, te święta to naprawdę karpie wszystkie zjadłem, te, co kupiłem, praktycznie ja zjadłem. No zobaczcie, szlafrok. Siedzę w szlafroku, z tyłu tam choineczka na podwórku stoi, śnieżku napadało, słabo troszeczkę widać. O, to jest za mną, także no taki króciutki pitu pitu. No i jeszcze jedna sprawa jest taka, że dużo tak się zrobiło, że bardzo dużo kanałów mi odpina. I później ja wchodzę w dane osoby, które oczywiście są ze mną. Okazuje się, że ja mam ich odsubskrybowanych. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Potem ponownie muszę wciskać ten przycisk. Piszę właśnie do każdej osoby, że no coś się stało, ale to nie z mojej winy. Także naprawiam takie błędy, które nie są spowodowane przeze mnie. Także wszystkie osoby, które to spotkało, to bardzo przepraszam, ale to mówię, to nie jest moja wina. Kochani, jeszcze życzę Wam, wypoczywajcie, wypoczywajcie, zobaczcie, ja normalnie wyglądam już masakrycznie. Jak tak by jeszcze ze 4 dni, 5 albo 2 tygodnie były święta, no to ja nie wiem, co by się działo. Czy musieliby mnie kulać do przodu, czy w ogóle na wózku mnie wozić, bo już by mi się nic nie chciało robić, to takie święta to są coś wspaniałego w gronie rodzinnym. No i dziękuję za te komentarze, które są pod moimi filmami. Zawsze staram się odpowiedzieć. No i kochani, no co? No napiszcie, kiedy ewentualnie live'y byście chcieli takie, żebyśmy coś tam robili, to wtedy sobie porozmawiamy na różnego rodzaju tematy. Jakieś takie fajne, może jakieś będziecie mieli pytania.
No, wszystkiego dobrego, kochani. Ja naprawdę bardzo was lubię. Trzymajcie się. Ja dalej idę wypoczywać. Święta to święta. Może znowu coś zjem, coś wyjem z lodówy, potem znowu posiedzę na fotelu, znowu coś potem zjem, znowu przytyję z kilogram i tak brzuch będzie mi rósł i te koszule moje zaczną mi w końcu pękać. No i się nie dopnę. I po świętach chyba będę chodził już w kalesonach, bo spodnie wszystkie będą <clears throat> dla mnie chyba za małe, guziki mi popękają w koszuli, no to będę chodził w dresie. Tak, kurczę, tak się może stać. Także potem chyba będę musiał tam troszkę podśnieżać, troszkę poszuflować śniegu. Będę musiał drzewa narąbać, no to wtedy parę kilogramów schudnę, bo zrobiłem się już jak księżyc w pełni i normalnie, normalnie lenistwo, lenistwo totalne. Wszystkiego dobrego. Na razie trzymajcie się. Cześć.